Zapraszam serdecznie na portal WavePC. Codziennie świeża dawka testów, recenzji oraz newsów ze świata IT. www.wavepc.pl. Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na recenzję klawiatury od Sharkoon Skiller Pro Plus. Zapraszam na film. Moi drodzy, nie będę wracał do tego, co było w opakowaniu i co jest na opakowaniu klawiatury Sharkoon Skiller Pro Plus, ponieważ to było w osobnym filmie, to było tematem rozpakowania tej klawiatury. Zaczniemy już więc konkretnie od na początek wtyku. Mamy wtyk USB pozłacany oraz przewód w oplocie. Oplot materiałowy, przewód jest dosyć sztywny, wystarczająco długi, natomiast on jest dosyć cienki. Nie podejrzewam co prawda, żeby były z nimi jakieś problemy, ale warto to zanotować, bo w porównaniu do tych klawiatur, które wcześniej testowałem, no jest naprawdę cieniutki. Sama klawiatura posiada układ klasyczny z blokiem alfanumerycznym, duży Enter, mniejszy troszeczkę Shifty, no ale nie ma problemu, jeżeli chodzi o korzystanie. Ona jest dosyć szeroka. Z takich cech, które wyróżniają ją na tle konkurencji, przede wszystkim mamy 6 klawiszy magr z boku po lewej krawędzi, przy lewej krawędzi klawiatury. Mamy klawisze dedykowane do ustawienia jednego z trzech profili. Działa to na bardzo prostej zasadzie, kiedy mamy profil pierwszy aktywny, świeci nam się dioda nad klawiaturą numeryczną oznaczona jako P1, profil drugi, druga dioda P2, profil trzeci, jednocześnie świecą się diody P1 oraz P2. Mamy tutaj trzy dedykowane klawisze. Pierwszy otwiera nam mój komputer, drugi domyślnego klienta poczty i mamy przycisk ze stroną domową, czyli uruchamia nam przeglądarkę. Na prawej krawędzi u góry mamy przyciski multimedialne. Co ciekawe, część funkcji, zwłaszcza multimedialnych, są również powtórzone przy klawiszach od praktycznie F5 aż do F12, które działają z przyciskiem funkcyjnym, który znajduje się na dole, zastępuje prawy przycisk Windows. Lewy przycisk Windows jest normalnie, jak to często bywa w klawiaturze gamingowej. Mam oczywiście możliwość jego wyłączenia, przytrzymując przycisk FN oraz korzystając z funkcji Print Screen. Tutaj mamy włączenie, wyłączenie trybu gamingowego, który automatycznie włącza nam, wyłącza przycisk Windows. Obok, pod scroll lockiem oraz pod pause break mamy przyciski, które umożliwiają nam zarządzanie podświetleniem tej klawiatury. Mamy tutaj aż 7 kolorów podświetlenia plus tryby od 10 do 100% ze skokami co 10%. O tym jeszcze troszeczkę powiem, oraz dwa tryby pulsacyjne, jeden przy stałym kolorze, drugi przy zmiennym kolorze. Poniżej mamy układ klawiszy Insert, Home, Delete, Page Up, Page Down, End, które są zachowane w tradycyjny sposób. Poniżej przyciski strzałek. Tutaj z pewnością zauważyliście również skróty W, S, A i D. Możemy sobie w zasadzie zamiennie z tych strzałeczek korzystać. I w zasadzie jeżeli chodzi o funkcje multimedialne, to tyle. Jeżeli chodzi o funkcje gamingowe, warto tutaj dodać jeszcze kwestię antyghostingu, czyli możliwość wciśnięcia wielu klawiszy jednocześnie.
Za chwilę zobaczycie sobie, jak działa antyghosting w praktyce, więc tutaj nie będę tego przedłużał. Zobaczmy, co mamy na dole klawiatury. I na dole mamy tak samo jak na topie, obudowa wykonana jest z matowego czarnego tworzywa, dodatkowo jeszcze takiego chropowatego, natomiast nie pokrytego żadnym dodatkowym antypoślizgowym materiałem. Widzimy na dole cztery nóżki antypoślizgowe i dwie na górze. Przy czym mamy tutaj gumki, które są jako osobne akcesorium dokładane, zakładane na nóżki, których możemy regulować położenie. I tutaj moja taka uwaga, zobaczcie, jeżeli nóżka nie posiada tej gumki antypoślizgowej, bardziej się klawiatura ślizga, natomiast możemy tą nóżkę zamknąć i w pełnym zakresie regulować jej położenie. Natomiast przy drugiej nóżce, która posiada założoną tą gumę, niestety, ale w pełnym zakresie regulować położenia klawiatury nie możemy, bo się po prostu nóżka do końca nie zamyka. Co więcej, nie wiem, czy będzie to widoczne, założymy sobie jeszcze tą jedną gumkę, postaram się to Wam pokazać. Natomiast klawiatura posiada kilka otworków, tak jak na przykład ten tutaj. O, nawet troszeczkę coś tam prześwituje. To są otwory na wylot klawiatury, które utrudniają tak naprawdę jej zalanie. Jeżeli tutaj jakiś płyn się dostanie, to on po prostu ścieknie nam na dół klawiatury i nie powinien doprowadzić do jej uszkodzenia. Sprawdźmy teraz obsługę antyghostingu, czyli tutaj odpalony program na stronie Microsoftu. I może zacznijmy od tradycyjnie, czyli W, S, A i D bez problemu, E, R, T. Ile tych klawiszy dodatkowo wciśniemy? No tu już nie wciśniemy za dużo, w zależności, zobaczcie, od bloku. Na tym górnym jeszcze T, R, TR2, czyli w sumie mamy w tej chwili 6 klawiszy jednocześnie wciśniętych. Zobaczmy z bloku poniżej. O, tutaj można więcej wcisnąć klawiszy, bo tutaj, zobaczcie, tu ze spokojem jeszcze nawet F jestem w stanie wcisnąć, czyli cały rząd plus 1 i na dole jeszcze X złapię. W tej chwili mamy ile? Policzmy szybko. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 klawiszy, jak dobrze liczę. I zobaczmy sobie blok dolny teraz. No tutaj zobaczcie, Z, X wciskam, C już nie reaguje, V nie reaguje, spacja nie reaguje, Enter nie reaguje, strzałki kierunkowe nie reagują i już nie można tutaj praktycznie nic z góry wcisnąć, czyli tutaj nawet trzech klawiszy nie wciśniemy. Shift, Shift, Alt i P też już nie reaguje. Zobaczmy sobie teraz tak, ze spacją. Tutaj mamy w tej chwili 4, 5, 6, 7 klawiszy. Tutaj jak chodzi o blok numeryczny, to praktycznie jesteśmy w stanie cały jednocześnie wcisnąć. Nie wiem, czy będę miał tyle klawiszy, żeby <laughs> tyle palcy, żeby wszystkie klawisze wcisnąć. Dokładnie od 1 do 0 jesteśmy w stanie jednocześnie wcisnąć. Natomiast no, na tym bloku dolnym dwa klawisze ZX blokują nam praktycznie resztę. N nie jesteśmy w stanie wcisnąć, a M już tak. Czyli zobaczcie, że dosyć dziwnie działa ten anty-ghosting, natomiast on jest jak najbardziej i myślę, że chyba tutaj tak naprawdę większości osób powinien bez problemu wystarczyć.
I oprogramowanie, moi drodzy. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, to tutaj główny interfejs programu no nie różni się praktycznie niczym od tego, co widzieliście w przypadku K30. Na dole mamy wszystkie informacje oraz opcje związane z profilami. Do wyboru mamy trzy profile. Możemy je oczywiście tworzyć, ładować, edytować, zapisywać oraz dodatkowo menadżer makr. Na dole są tylko przyciski funkcyjne, które pozwalają nam na zastosowanie zmian, wyjście z programu czy przywrócenie ustawień fabrycznych. Na drugiej zakładce Macro Setting, ona jest troszeczkę, uważam, myląca, ponieważ tutaj poza samym programowaniem makr mamy także informacje odnośnie koloru, podświetlenia klawiatury. Klawiatura ma kilka, dokładniej 7 profili kolorów do wyboru, natomiast w zakładce zaawansowane mamy możliwość ustawienia polling rate'u, zablokowania klawisza Windows, ustawienia czasu reakcji klawiatury od 1 milisekundy do 16 milisekund, ale co również bardzo ciekawe, jeżeli sobie rozwiniecie tą listę Light Effect, o, widzę, że akurat dwa w sumie ważniejsze ucina, to troszeczkę podniosę program, tak żebyście widzieli całą listę. Możemy w bardzo szerokim stopniu regulować ustawieniem podświetlenia klawiatury od wyłączonego aż w skokach 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 do 100% jasności świecenia, czyli bardzo szeroki zakres. Wy oczywiście będziecie to na filmie widzieli i zobaczycie, że przy tych pierwszych, czyli 10, 20, 30%, to tam nieraz nawet nie widać, że cokolwiek jest podświetlone, ale to też dobrze, bo wieczorem możecie sobie tak ustawić klawiaturę, żeby ona Wam nie dawała po oczach. Oprócz tego mamy możliwość ustawienia koloru pulsacyjnego, czyli taki typowy, ładny oddech, ale dla jednego koloru, lub pulsacyjne ze zmianą kolorów, czyli wszystkie 7 kolorów podświetlenia, które ta klawiatura posiada, przelatuje po kolei. Moi drodzy, czas powoli przejść do podsumowania moich testów recenzji klawiatury od Sharkoon Skiller Pro Plus i zacznę od wykonania. No tutaj jest kilka elementów, do których mogę się przyczepić i uważam, że słusznie. Zacznę może od gumek na nóżkach. To akurat jest mniejszy problem, ale także chciałbym go zaakcentować. Jeżeli gumki mamy założone, to po prostu nie jesteśmy w stanie całkowicie złożyć nóżek. No a wystarczyło zrobić tu troszeczkę szersze wcięcie. Co więcej, jest problem ze spasowaniem niektórych elementów. Zobaczcie, przykładowo prawy narożnik klawiatury. Tutaj mamy bardzo ładną, równą szparkę i niewielki prześwit. Natomiast zobaczcie, co jest po stronie lewej. Tutaj już mamy zdecydowanie szersze i co za tym idzie, bok prawy, gdzie tutaj mamy takie ozdobne elementy wykonane z błyszczącego tworzywa, no jest sztywny, nie lata, a tutaj całość lata. Nie wiem, czy to słyszycie, czy to widzicie, no ale myślę, że chyba tyle na słowo możecie mi uwierzyć. Przewód jest dosyć cienki, a tutaj się nie obawiam, co prawda, o jego trwałość, bo wygląda na bardzo solidny, no ale szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, że to jest materiałowy oplot, tam w środku pewnie malutkie biteczki są. Jeżeli chodzi o układ klawiszy i funkcjonalność samej klawiatury jako takiej z Również biorąc pod uwagę oprogramowanie, to tutaj większych uwag nie mam, poza tym, że to oprogramowanie można by poprawić, bo czasami potrafi się delikatnie przywiesić lub dłużej pomyśleć. Natomiast sam interfejs oprogramowania jest funkcjonalny, mimo że nie ma dostępnego języka polskiego, to chyba każdy z Was się tak naprawdę bez problemu w nim odnajdzie. I przechodzimy do kolejnej funkcji, czyli anti-ghosting. Ta klawiatura posiada anti-ghosting, możecie wcisnąć jednocześnie nawet tam 10-11 przycisków, ale on jest bardzo wybredny. Zobaczcie, że wciskając jednocześnie przycisk Z i X, co widzieliście, blokujecie sobie jakikolwiek inny klawisz. Nie jesteście w stanie nawet Entera wcisnąć, spacji wcisnąć. To samo dotyczy klawisza Shift Alt. Wciskając je jednocześnie nie wciśniecie żadnego klawisza więcej. Także no, działa bardzo wybrednie i czasami to nawet nie są trzy klawisze. Do tego też można by się jak najbardziej przyczepić i myślę, że tutaj też producent powinien nad tym popracować. Jeżeli chodzi o gry, de facto, tutaj dosyć dobrze klawiatura się sprawdza, mamy możliwość ustawienia tego czasu reakcji i tak naprawdę uwag nie mam. To jest co prawda klawiatura membranowa, więc nie należy oczekiwać po niej cudów, ale same membrany są na tyle dobrze, że te klawisze ładnie odskakują, równo odskakują. To jest skok 4 mm, bo one są nieco niższe niż w przypadku K20 czy nawet K30. No i to także da się odczuć podczas pracy. Tutaj są troszeczkę inne te membrany, inaczej zaprojektowane, to także da się odczuć. Natomiast cena. No tutaj tak naprawdę wyznacznikiem tego, czy ta klawiatura dostanie jakąkolwiek rekomendację, czy nie, jest cena. A zobaczcie, że dostępne macie w tej cenie tak naprawdę bardzo szeroki wybór klawiatur membranowych, również dedykowanych graczom. I tutaj bardzo podobna do złudzenia, czyli prawdopodobnie z tej samej chińskiej fabryki, jest chociażby klawiatura Tracer Avalanche, jak się nie mylę, czy Avalanche jakoś tak. Dwie niemalże te same klawiatury, a różnica w cenie kilkudziesięciu złotych. Dlatego niestety, ale Sharkoon Skiller Pro Plus ode mnie żadnej rekomendacji nie dostanie. Tym bardziej, że czekajcie na recenzję młodszego brata Skillera, po prostu Skillera, która jest moim zdaniem klawiaturą zdecydowanie bardziej wartą uwagi niż właśnie Pro Plus. Ode mnie to na dzisiaj jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.